Siema, z tej strony Muniek i dzisiaj robimy serię od 2 zł do milionera, w której stawiamy 2 zł. No i próbujemy coś wygrać z tych 2 zł tam na jakieś inne. Dzisiaj przychodzę do Was z kuponem takim fajnym. Tutaj pierwszy mecz Juventus Porto. No, nie pierdzielmy się w tańcu, no ale no <laughs> tutaj Krystynka musi coś strzelić, no szanujmy się, ewentualnie Porto, no jednego gola chociaż, no. Kurs 1-1, dlatego malutko, ale bezpiecznie, bezpiecznie tutaj musi być. No ale muszą coś strzelić. Kolejny meczek Toronto-Ottawa. Ostatnio Toronto pierwsze, <laughs> Ottawa ostatnia. I mimo to, że ostatnio wygrali, to Toronto nie może sobie pozwolić, bo Montreal ich przegoni. No ale przegrali trochę unluku maluku, no bo tutaj wygrywali solidnie, pewnie trener dał słabszych, no i przegrali w ostatnim tierze. No i pewnie już tak nie pozwoli na to trener, dlatego tutaj stawiamy wygraną Toronto. Kolejny mecz to Burnley na Fulham, w którym liczba goli 1. Też bezpiecznie, bezpiecznie, ale ostatnio Burnley i Fulham strzelają chociaż jednego, więc no powinno siąść. No i ostatni meczek Everton Manchester City, w którym i Manchester City jest w ogóle pierwsze, ale Everton też strzela w ostatnich tych meczach. Manchester City też tutaj strzela w ostatnich meczach. No dwa gole, no to jak nic, no. Nie, niby na stadionie Evertonu, no ale to tutaj może Everton nawet coś może strzeli gola jednego chociaż. No, głównie to liczymy na Manchester City jednakże uszczeli nam. Dobra, i walczymy na razie o 4 zł, na razie cieniutko, no ale no nie bądź szaleńcami, że od 2 zł już grajemy kupon za tam tysiące, więc sobie gramy. <laughs> Ha, dobra, kurs się zmienił, S. Bo już i ile sianka. Pokczam, już 4 zł prawilne. Pokczam. <laughs> No i kupon przyjęty. Dobra, siema.